Nowe nabytki są w antykwariacie jak codziennie. No i znowu zrobiły się ich góry, dlatego trzeba zrobić coś, żeby te góry zlikwidować. Dramaty idą do dramatów. Z dramatami jest pewien dramat. Oprócz tego, że się ich mało czyta, mało wydaje, mało kupuje, to nie mieszczą się też na naszej półce. Ale zaradzimy temu już niedługo. A tymczasem Krawczuk Aleksander pójdzie do... Czy on pójdzie do powieści historycznych, czy raczej do historii starożytnej? Hmm. Większość książek tego autora jest jednak w powieściach historycznych, więc y, czasami jest tak, że nawet jeśli nie do końca gatunek czy rodzaj zgadza się z nazwą działu, a, ale wolimy, żeby wszystkie książki jednego autora były w jednym miejscu. I wtedy niestety tak coś, coś za coś następuje w antykwariacie. A to pójdzie do historii powszechnej. To pójdzie do nauki języków obcych. Kanalizacja to u nas w dziale technicznym. Historia Polski w dziale Historia Polski. Tysiącletnie dzieje, pewnie też Polski, bo przecież to seria, a to Polska właśnie. Piękno i smutek wojny. Tutaj chodzi z czasu światowej pożogi, tylko której? Pierwszej wojny. Pierwsza wojna będzie w historii powszechnej, czyli tutaj.